Wszyscy będziemy starać się o głosy naszych wyborców z regionów, ja z Małopolski Świętokrzyskiego i potem, jeżeli nasi wyborcy nam zaufają, będziemy tworzyć prawo i to prawo, które będzie w życiu codziennym, i tak dzisiaj jest, w życiu codziennym dotykać bardzo wyraźnie życia każdego z nas. I to nie tylko w naszych regionach, z których zostaniemy wybrani. Nie tylko będzie to wpływać na codzienne życie Polaków. To prawo, które robimy w Parlamencie Europejskim, nad którym pracujemy codziennie, wpływa w bardzo konkretny sposób na życie 500 milionów obywateli, na życie wszystkich Europejczyków, bo my, pamiętajcie Państwo i powtarzajmy to ciągle, w Unii Europejskiej nie jesteśmy przedmiotem, my jesteśmy podmiotem w Unii Europejskiej. To nie ktoś za nas decyduje, to my współdecydujemy i to jest ogromna odpowiedzialność. To wymaga wielkich kompetencji. I ta cała wielka wizja polityczna, o której mówiono przede mną, ten projekt wielki, o którym mówił pan premier, trzeba nad nim pracować z maksymalnym wysiłkiem codziennie. I on się składa z takich małych cegiełek, z małych cegiełek, które tworzą nasze bezpieczeństwo, naszą siłę, nasz dobrobyt. Musimy mieć wszyscy takie same szanse na tym jednolitym, wielkim rynku europejskim, żeby rozwijać nasz potencjał. Musimy mieć takie samo prawo pracy, taki sam uznawalność kwalifikacji zawodowych, takie samo. Musimy mieć taki sam dostęp do internetu, do nauki. Dlatego podnieśliśmy, proszę Państwa, przecież i pieniądze na Erasmus, i znosimy ciągle przeróżne bariery, począwszy od mojego ulubionego roamingu, a niech mi ktoś powie, że nic się nie da zrobić. Jak zostałam posłanką, to 1 megabajt w roamingu kosztował 20 zł, a dzisiaj ten sam megabajt od lipca tego roku będzie kosztować złotówkę. I to są te cegiełki, z których składa się nasza praca. Przed nami jest mnóstwo wyzwań i te wyzwania dotyczą mocniejszego wspólnego rynku, większych szans dla naszych przedsiębiorstw, większego bezpieczeństwa dla naszego konsumenta. Dotyczą wprowadzenia, przygotowania dobrej umowy o wolnym handlu ze Stanami Zjednoczonymi. To będzie miało wielki wpływ na nasze codzienne życie. Dotyczą stworzenia wspólnego rynku energetycznego. My ciągle jeszcze nie mamy wspólnego rynku handlowego. Ten nasz wielki projekt Europa jest ciągle jeszcze podzielony na 28 kawałków. I kto będzie potrafił lepiej go scalić i dać nam większe szanse na funkcjonowanie lepsze, na dobrobyt, niż ta ekipa tutaj, którą Państwo za mną widzą. Przy wszystkich słabościach ja jestem kompletnie przekonana i widzę to z doświadczenia moich 5 lat, że lepszej ekipy w Polsce nie ma. Tak?
Proszę Państwa, i wiem, co gadam. Ja właśnie wchodzę w wiek dojrzały i jutro kończę 60 lat. Dziękuję.
Róża Gräfin von Thun und Hohenstein.